Dzień dobry. Koziorożec, głowa. Dlaczego zostałem tak potraktowany? Za jakie grzechy, za jaką niesprawiedliwość? Okej, mamy sprawy nierozwiązane. Emocje. Niesprawiedliwość. Niesprawiedliwość, nękanie, mm, jakieś prześladowanie mnie. Co czyścić? O tak. Jest tak, jest pokazane. Dobra, to jest czas rozliczeń. Czas e, przyjrzenia się danej sprawie za momencik. Będziemy patrzeć, o co chodzi. Bo to już jest takie, ja się muszę prze, przeprowadzić przez te, przez tę sytuację. Ja już muszę wyciągnąć wnioski i zobaczyć, co dalej. I co one mi dadzą. I co zrobić. Nie pozwolić, żeby ta sytuacja i lub ta osoba mnie zniszczyły. Mnie zniszczyła. Czyli krótko mówiąc, ja tutaj muszę się jeszcze przyjrzeć, dokonać rozliczeń po to tylko, żebym nie zginął. Muszę się skonfrontować z tym, co się ze mną dzieje i we mnie, żebym nie przepadł. Po prostu nie stracił siebie, swojego życia w najrozmaitszych sensach, żebym nie stracił potencjału, nie zaprzepaścił go. Bez powiedziane krótko i wprost, bo inaczej to nie ma przyszłości. Taki styl życia nie ma przyszłości. Takie myślenie nie ma przyszłości. Dobra. Yy. Głowa. Głowa, która domaga się rozliczeń. Głowa, która skonfrontowana jest z niesprawiedliwością. Ja tutaj chcę, ja tutaj muszę wiedzieć, na czym stoję. Jestem bardzo niespokojny. Ale znowu niesprawiedliwie potraktowany.
Yy, mamy, mamy samego koziorożca, mamy byka pannę koziorożca, mamy skorpiona, mamy lwa, skorpiona drugi raz. W ogóle tutaj jakieś zmiany mentalne są konieczne. Ale to, to, to już jest alarm. O co tu chodzi? Może... W ogóle jest tutaj energia kobieca bardzo, która, która ma na celu wprowadzenie zamieszania. Zamieszania, z którym ja sobie nie mogę poradzić. Mamy tutaj yy, damsko-męskie potyczki. Ale tu przestań do mnie dzwonić. Przestań się ze mną kontaktować. Aha. Czas rozliczeń, czyli o co ci osobo chodzi? Tutaj no raczej by się no nie poleca się unikania. Nie poleca się nie odbierania telefonów, tylko tutaj trzeba konfrontację. Oczywiście pojawia się zakłopotanie, totalne skonfundowanie, jeżeli chodzi o kontakt z tą osobą. To jest kontakt od kobiety. Mam dość, mam, mam takie poczucie bycia nękanym i zaczynam wątpić, co dalej. Emocje, emocje, które emocje, które wskazują na mój stan, który... Jeszcze raz. Moje stany emocjonalne, przeszłe, z którymi ja już nie chcę mieć nic do czynienia, nie chcę już do tego wracać, są namiętnie wybudzane. Dzieje się to wbrew mojej woli, wbrew moim prośbom, czy komunikatom dość otwartym, no bo głowa przestań do mnie dzwonić.
Mhm. Emocje są tutaj kierowane takim tym myśleniem od głowy. Przestań do mnie dzwonić, przestań się ze mną kontaktować, dlatego że tutaj kobieta dzwoni do faceta, chcąc od niego czegoś za darmo. To jest... No, pokazała się charytatywność w takim nie, nie, nieciekawym kontekście, że możesz się łudzić, że mam szczere intencje, kontaktując się z tobą, zależy mi na tym, żebyś sobie wkręcił facecie, że ma to znaczenie i wartość, ale jednocześnie to, co się pokazuje w kategorii co robić, chcę, chcę cię dobić. U państwa się pokazuje, co robić. Nie dać się zniszczyć, nie dać się zbesztać, zadeptać. No i jest komunikat, wybieraj. Albo biegniesz na ślepo do mnie, to znaczy odpowiadasz mi na moje telefony, mnie kobiety, która ciebie w facecie nękam, bo chcesz po prostu żyć. No co zrobisz teraz? Albo będziesz do mnie lgnąć nadal, albo wybierasz swoje życie. No tutaj. A co, co tutaj, czego ta kobieta chce? Czego ta kobieta chce? Po co to nękanie? W jakim celu? Bo chcę cię wykończyć, po prostu. Bo ja chcę ciebie, mężczyzno, od siebie uzależnić. To, to tutaj tak naprawdę to jest narcyzm kobiecy. Tu pokazany. Chcecie od siebie uzależnić, czyli taka klasyczna zagrywka, a później klasyczna zagrywka narcyza, a później będę, kiedy przełkniesz, ha, połkniesz haczyk, zrobię z tobą co zechcę. Tu jest pokazane, ja chcę cię zniszczyć. Totalnie.
A więc tutaj jest takie głośne przez megafon do koziorożca. Co wybierasz? Biegniesz do tej kobiety, która cię od, która cię od siebie uzależnia, żeby potem totalnie, żebyś facet przestał mieć życie, czy jednak wybierzesz samego siebie? Co jest dla ciebie ważniejsze? Co jest dla ciebie cenniejsze? Bo ja kobieta chcę cię doprowadzić do jakiegoś zwariowania. Ja chcę, żebyś stracił głowę w, w sensie, żebyś zwariował, żebyś trafił do psychiatryka. Ja chcę się odegrać, ja chcę zniszczyć ci, ci psychikę. Koziorożec to głowa. Więc ja, kobieta, uderzam w twój najczulszy punkt, bo to jest mój sposób na radzenie sobie z miłością, która nie wychodzi. Ze związkami, które nie wychodzą w moim życiu. Mój styl załatwiania spraw jest, polega na niszczeniu drugiego człowieka. Teraz pytanie, ilu facetów było już ofiarą tej kobiety. Natomiast to jest, to jest ta kwestia. Mm, no dlaczego? Bo ta kobieta nie umie inaczej. Po prostu nie. Po prostu nie. E, nic po trupach do celu. Bo naprawdę jest... Nie nauczono jej, że nie tak się załatwia sprawy. To jest takie bycie pod przykrywką um, osoby miłej, ale to jest, to jest takie zero-jedynkowe tutaj. Nigdy nie wiadomo, kiedy humor tej kobiety się zmieni. A wystarczy jedno spojrzenie, które jej się nie spodoba. Natychmiast jest fala, natychmiast jest wodospad pomyj wylewających się na człowieka, na faceta. Więc... Mm, hmm. W takim sensie. Mhm.
Bo ja chcę cię facet tak omotać, tak ci namieszać w głowie, doprowadzić cię do momentu kryzysu, tylko dlatego, żeby wziąć twoją kasę. To jest po prostu kobieta, która pochodzi z biednej rodziny, być może żeby mieć te pieniądze, prostytuowała się, cokolwiek, kradła, naprawdę różne rzeczy, przeróżne. Tutaj chodzi o to, że kobieta ta poluje na facetów, a konkretniej na ich pieniądze. Stosując sztuczki, stosując seksualne manewry, chociaż bardziej tutaj, tak jakby ona hipnotyzowała facetów. Ona ma coś w sobie takiego, że, co powoduje, że faceci są o krok od szaleństwa. I to nie w fajnych znaczeniach czy konotacjach. Nie. Nic z tego. Ta kobieta, czego ona chce? Odegrać się. Odegrać się dlatego, że kiedyś jakiś facet ją niefajnie wykorzystał. Mam takie wrażenie, że mówię tutaj właśnie o tej kobiecie, która oddawała się prostytucji i po prostu to, w jaki sposób już to wyglądało z tymi facetami i sama presja życiowa, sytuacji życiowej, tak, że nie ma pieniędzy, nasiliło frustrację, więc teraz to, w jaki sposób ona tam była traktowana, teraz jest jej kolej i ona się mści. Ona się mści za to, że była zmuszona do prostytucji, zarabiać na siebie w taki sposób. To, jak faceci ją traktowali, ona traktuje jako pożywkę, jako paliwo do tego, żeby teraz mścić się na tym, że nie miała wyboru. Co czyścić? Tu zdecydowanie No, pokazują się negatywne emocje kobiety. Całe to paliwo, na którym ona jedzie. Wszystkie te mm, punkty zapalne, wszystkie te chwile, które ona wykorzystuje na to, żeby sprowokować no, awanturę. To jest taki cichy zabójca z niej. Ona ma do, doskonale wszystko wykalkulowane, co się dzieje i jak. I jak ma być rozegrane. Po trupach do celu, znowu. I jest bardzo cierpliwa w tym, co robi, czyli ona po prostu czeka, aż facet się będzie wić z bólu emocjonalnego na jej oczach, aż, aż się po prostu wykończy. Naprawdę mamy tutaj do czynienia z kobietą, która wymaga natychmiastowego leczenia psychiatrycznego. Tu jest oddział zamknięty pokazany. Dlaczego ona się tak zachowuje? Bo jej obiecano, że będzie inaczej niż jest. Obiecano jej w jakimś, w jakiejś chwili jej życia, że ono będzie spokojne. Ktoś nie dotrzymał, facet nie dotrzymał kiedyś, kiedyś tam w przeszłości. Facet nie dotrzymał obietnicy. Facet, który ją wypro- miał wyprowadzić. Hmm. Facet, który ją miał wyprowadzić z y, prostytucji. Obiecał jej, nie dotrzymał słowa, więc teraz ona się mści na każdym facecie, którego spotka. Ona poluje na facetów. No i teraz, mężczyzno, co zrobić? Nie dopuścić do tego, żeby cię ta osoba zniszczyła.
No to ona ma w sobie problem, bo ona się na tobie mści tylko dlatego, że nie miała innego wyboru w życiu. Tu twoja defensywność, facet, twoja defensywność jest tutaj na dość niskim poziomie. Musisz się tutaj naprawdę w sobie wezbrać i no, zmotywować, zmobilizować do tego, no bo ona się szykuje na ciebie. Mam nadzieję, że zdążę ja z tym czytaniem, z publikacją. Znasz przyczynę, wiesz dlaczego działa. No i pokazuje się... Ja wiem, że to może być trudne do przyjęcia, wręcz banalne w swoim przekazie, ale jest pokazane, no, masz za chwilę, za chwilę będziesz mieć, czy już masz do czynienia z taką osobą. Raczej tak, bo głowa już mówi, że przestań do mnie dzwonić, czyli to się dzieje. Jest, wiesz, pokazane, no po prostu refleksja nad tą osobą, dokonaj jej, dokonaj tej refleksji, wybacz i daj sobie spokój. Jeszcze raz, znasz przyczynę, dla której ona to robi. Tylko dlatego, że jej życiowe frustracje wyszły na wierzch, co jest po części dobrą wiadomością, bo wreszcie coś się w niej oczyszcza. Ale środki, które ona stosuje, są karygodne. O, jej celem jest y, zniszczenie facetów. Ja słyszę, nienawidzę facetów, nienawidzę każdego faceta, którego widzę na ulicy. Ten jej prostytuc... Ten... Jeszcze raz. Ten wątek prostytucji jest tutaj kluczowy. Mhm. No, u ciebie jest pokazane naprawdę... Zrozum mechanizmy, spójrz od tej strony. Nie co ona już robi, tylko co powoduje. Co to powoduje, jakie są przyczyny, dla których ona powinna naprawdę być poddana leczeniu. Bo to jest za duży, Ty, za duży ładunek. Tyle jest tutaj tej nienawiści do facetów, tyle jest tej, tego rozgoryczenia, że ona sobie sama już nie daje rady. To, to, że ona nie ma kontroli, to jest za mało powiedziane. To jakby nic nie powiedzieć. Co robić, tak? No, przemyśl, przebacz. Wybierz. Biegniesz w, w tę stronę, w stronę tej kobiety, czy chcesz żyć? Co było w emocjach? To samo. No facet, wybierz, czy chcesz się wykończyć, czy idziesz w stronę jednak... Yy, daj sobie spokój. Z tego nic nie będzie. Ona się musi najpierw uspokoić. Ona w ogóle, jeżeli, jeżeli w ogóle do tego dojdzie, ona, <clears throat> ona musi sobie najpierw no, uspokoić głowę. Ale to będzie trudne. To będzie wyczerpujące dla niej samej. Bo w niej jest tyle żaru nienawiści, on się tak łatwo nie wypali i tak szybko. Więc najlepiej dla ciebie, facet, jest no jednak, przepraszam za stwierdzenie, ale dać sobie na wstrzymanie, odejść, jeżeli, jeżeli was nie łączą dzieci, to tym lepiej. To, to będzie to łatwiejsze. Ale jest pokazane, że gdzieś cię coś jeszcze do niej ciągnie. Mogłoby ciągnąć, tylko pytanie dlaczego. No, wybierz, biegniesz w tę stronę, w jej stronę i ona cię zniszczy, bo do tego prowadzi ta droga. Czy chcesz żyć? Żyć bez niej. Żyć w spokoju. Żebyś normalnie mógł zmrużyć oczy, normalnie spać. Ona się nie zmieni szybko. Pytanie, jak długo chcesz czekać? Nie masz gwarancji, że to się stanie jeszcze w tym roku. To znaczy to, że ona tutaj coś ze sobą zrobi. Aczkolwiek już sprawdzam, jak, jakie są szanse na to.
Przykro mi, ale nieprędkie. Ona jedzie na emocjach. I dopóki ona się nie wyżyje, dopóki ona, ona się nie będzie leczyć, nie wiem, może jakiś ekstremalny sport, w ogóle jakiś sport, jeżeli ona w ogóle jest na tyle trzeźwa, że myśli o sobie, co się ze mną dzieje. Nawet jeśli jakieś kroki podejmie, szybko się z tego nie wydostanie. Bo to za dużo się nawarstwiło tego. Zwłaszcza wątek prostytuc- prostytucji. Czakra gardła. To jest sama ta kobieta. Mhm. Wcześniej kaszlałem tu u Państwa na czytaniu. To jest energia tej kobiety, która chce, żeby ją zostawiono w spokoju. No to facet, zrób to. Ona sama tego chce. Ona nie chce pomocy. Dlatego mówię, jeżeli jakimś cudem ona coś ze sobą zrobi, no to plus dla niej. Natomiast ona jest, ale mówimy jeżeli, tak? Tryb przypuszczający, jakiś warunek tutaj stawiamy. Ona ze sobą zrobi porządek pod warunkiem, że. A tutaj jest pokazane nie, zostawcie mnie w spokoju. Nie można pomagać na siłę. Z drugiej strony. No nie zmusisz. Stajesz przed podwójnym wyborem, facet. Wybieraj, co robisz. Idziesz w coś, to znaczy w kontakt z kobietą, która nie dość, że cię zniszczy, to jeszcze to się nie naprawi tak szybko w niej. Wiesz co? Ja, ja czułem wcześniej, mniej więcej tu przy emocjach, jak badałem, że ja usłyszałem słowo modliszka. Tak jak ona by ci po prostu chciała odgryźć łeb. Dosłownie. Unicestwić cię. Tylko dlatego, że ona innych facetów nie znosi. Nienawidzi. Czystą, pożądliwą nienawiścią. Czy w to biegniesz? Czy wybierasz spokojne życie?